Szpital położniczy. Poczekalnia dla ojców.
Mr. Brown, it's a boy.
Pan Brown, ma pan syna.
A son. Gosh, nurse, do you think I could just hold him for a minute?
Syn, siostro, czy mógłbym go przez chwilę potrzymać? Tylko troszkę.
Could I please?
Of course.
Oczywiście.
Benny, my boy.
Benny, mój syn. Mydło.
What?
Oh, dear.
O rety.
Benny!
Benny.
Benny! It's amazing!
To niesamowite.
A remarkable case.
Niezwykły przypadek.
I think it's caused by an infraction of the molecular carbonication.
Według mnie przyczyną jest infekcja molekularnej karbonigacji.
No, no, it is a conditionary tedboris of the lower extremavilla.
Ależ nie. To przypadek Tedborisu niższych ekstremowiliów.
Yow! Glandular obsidies have caused a petubination.
The tension of the diaphragm is most confusing.
Napięcie diafragmy komplikuje sprawę.
Bring on the fluoroscope.
Proszę o fluoroskop.
Oh. Mr. and Mrs. Brown, you are the parents of a real bouncing baby boy.
Zostali państwo rodzicami sprężynującego dziecka. Najlepsze życzenia na pierwsze urodziny.
Go ahead, dear.
Idź do tatusia, kochanie.
Walk to Daddy.
Come on, Benny. That's fine.
Chodź, Benny. Wspaniale.
Just a few more steps.
Jeszcze kilka kroków.
I've got just the thing to keep Benny from bouncing.
Mam coś, co uniemożliwi mu skakanie. Te buty powinny pomóc.
These shoes should do the trick.
Oh, you poor dear.
Moje biedactwo.
Bye,
Pa, mamusiu.
Mama. My, our little boy is starting school today.
Nasz synek rozpoczyna dziś naukę.
Obstructing traffic, disturbing the peace, inciting a riot, ignoring traffic signals.
Mandat za zakłócanie ruchu ulicznego, spokoju, podburzanie do zamieszek i pomijanie znaków drogowych. Szkoła.
Benny, you take that front seat.
Benny, usiądź w pierwszej ławce.
64, 32, 7, 83, 29, hike!
Stan meczu.
7, 3, 6, 2, hike! Hey, Benny, bring us the water.
Benny, przynieś trochę wody. Już się robi.
Poor Benny.
Biedny Benny.
Hey, fellas, I got an idea.
Chłopaki, mam pomysł.
Hey, Benny, hurry up.
Benny, pośpiesz się, chodź tu.
Come here.
Why, that's our Benny in the line.
To przecież nasz Benny.
Signals.
Wywołuje 4, 6, 3, 8.
Hike.
Gramy.
9,
5, 2, 4. Gramy.
Hooray for Benny!
Niech żyje Benny.
Our bouncing baby boy.
Nasz synek sprężynka.